Wszyscy pragniemy cieszyć się prawdziwą miłością, niezależnie od naszego statusu związku, czy jesteśmy singlami, zaangażowani, czy małżeństwem. Miłość jest stałą w naszym życiu, zawsze obecnym elementem, gdy poruszamy się przez różne interakcje w trakcie naszej podróży. Czasami spotykamy kogoś, kto nas fascynuje w sposób niewytłumaczalny, prawie jakby siła magnetyczna przyciągała nas w jego kierunku. W takich momentach ta osoba często dominuje nasze myśli i sprawia, że nasze serce bije szybciej, gdy jesteśmy w jej pobliżu. Jednak pojawia się kluczowe pytanie. Jak możemy wiedzieć, czy to naprawdę ta osoba, którą Bóg wybrał, aby dzielić z nami życie? Niezwykle łatwo jest dać się porwać intensywnym uczuciom miłości i przyciągania, które często nas zaskakują. Jednak jako chrześcijanie mamy głębsze zrozumienie, że prawdziwy związek wykracza poza fizyczne lub emocjonalne więzi. Wiemy, że Bóg ma specyficzny i celowy plan dla każdego aspektu naszego życia, w tym naszych relacji miłosnych. W tym kontekście, gdy Bóg pragnie, abyśmy byli z kimś, organizuje wydarzenia i okoliczności w sposób, który jest po prostu niezaprzeczalny i niemożliwy do zignorowania. Dzisiaj przedstawiam trzy wyraźne znaki oparte na naukach chrześcijańskich, które mogą wskazywać, że Bóg pragnie, aby dwie osoby były razem. Te wskazówki są kluczowe, aby pomóc nam rozpoznać, czy osoba, z którą jesteśmy w związku, jest naprawdę tą, którą Bóg wybrał, aby dzielić z nami życie. Jeśli jesteś singlem i zastanawiasz się, czy ta wyjątkowa osoba jest naprawdę odpowiednia dla ciebie, lub jeśli jesteś już w związku i chcesz upewnić się, że idziesz właściwą drogą, ten tekst jest specjalnie dla ciebie. Po pierwsze, doświadczenie głębokiego poczucia spokoju w życiu miłosnym jest silnym wskaźnikiem, że podążasz ścieżką zgodną z Bożym planem. Droga w poszukiwaniu prawdziwej miłości może być bez wątpienia niezwykle wyczerpująca, zwłaszcza gdy jesteśmy naznaczeni rozczarowaniami i zawodami, które często głęboko zachwiewają naszą wiarą w przyszłość i możliwość znalezienia kogoś naprawdę wyjątkowego. Jednak oddając naszą wiarę w Boży plan dla naszego życia, otwieramy nasze serca na nadzieję i spokój, pocieszeni pewnością, że Bóg ma dla nas partnera, który nie tylko nas uzupełnia, ale także świętuje z nami przeznaczenia wspólnego życia. Gdy to uczucie spokoju jest obecne w związku, służy jako wyraźny znak, że jesteśmy na właściwej drodze.
To nie jest powierzchowny pokój, ale głęboki spokój, który przenika nasze jestestwo, rozpraszając wszelkie obawy lub niepewności dotyczące przyszłości. To uczucie zadowolenia wynika z głębokiego przekonania, że jesteśmy dokładnie tam, gdzie powinniśmy być, w odpowiednim czasie i w towarzystwie właściwej osoby. Jeśli jeszcze nie doświadczyłaś tego głębokiego spokoju w swoim związku, kluczowe jest utrzymywanie nadziei żywej. Czas Boga, nieskazitelny w swojej istocie, zawsze jest zgodny z naszymi najgłębszymi potrzebami, nawet gdy nie jesteśmy w stanie ich wyraźnie dostrzec. Klucz do osiągnięcia tego spokoju to utrzymywanie bliskiej relacji z Bogiem, ufając, że poprowadzi cię do spotkania twojego idealnego partnera w najbardziej odpowiednim momencie. Zalecana praktyka, aby pielęgnować ten wewnętrzny spokój, to poświęcanie znaczących chwil na modlitwę i refleksję. Aktywne poszukiwanie Bożego prowadzenia w Twoich relacjach i wzmacnianie zdolności do rozpoznawania, czy obecny partner jest rzeczywiście tym wybranym, są kluczowymi krokami w tym procesie. Niezbędne jest stawianie Bożej woli ponad własnymi pragnieniami i tęsknotami, oddając się wierze, że On, który zna wszystkie rzeczy, poprowadzi cię w kierunku, który najlepiej sprzyja twojemu duchowemu i osobistemu rozwojowi. Pamiętaj zawsze, że pokój pochodzący od Boga jest zupełnie inny od jakiegokolwiek poczucia spokoju, które możemy doświadczyć z powodu okoliczności lub ludzkich wpływów. Jest to pokój, który naprawdę przekracza nasze zdolności do pełnego zrozumienia, pochodzący bezpośrednio z naszej relacji z Jezusem Chrystusem. Ten Boży pokój nie jest zależny od zewnętrznych zmiennych, ani od ludzi, którzy pojawiają się i znikają z naszego życia. Jest on stały i niezawodny, prawdziwą podstawą, na której możemy polegać w każdym momencie. Drugi. Ty i on dzielicie wspólny cel, co jest kluczowym aspektem wzbogacającym każdy znaczący związek. Jako ludzie mamy wewnętrzną potrzebę, aby nasze życie miało sens i cel. To pragnienie wykracza poza indywidualne osiągnięcia, osiągając głębszy poziom, gdy jest dzielone z drugą osobą w zobowiązaniu miłosnym. W związku staje się to istotne, aby czuć, że oboje współpracujecie i działacie razem na rzecz czegoś, co przekracza indywidualności każdej ze stron. To jest prawdziwa rola wspólnego celu. Wzbogaca on nie tylko związek, ale także cementuje głębszą więź między wami, ponieważ razem angażujecie się w wspólną misję. Kiedy jesteście zharmonizowani i działacie wspólnie w kierunku wspólnego celu, czy to związanego z karierą, rodziną czy wiarą, ten wspólny cel nadaje związkowi wyraźny kierunek i głębszy sens.
Warto zrozumieć, że posiadanie wspólnego celu w związku nie oznacza koniecznie, że oboje partnerzy muszą mieć identyczne cele lub aspiracje szczegółowo dopasowane. Ważniejsze jest dzielenie ogólnej wizji dla waszego życia i związku, która służy jako kompas kierunkowy dla waszych działań i decyzji. To wzajemne wsparcie i nieustanna zachęta, gdy każdy z was realizuje swoje indywidualne cele i pracuje razem nad wspólnymi dążeniami, są istotą wzmocnionego i trwałego związku. Biblia w Księdze Amosa, rozdziale 3, wersecie 3 pyta, czy dwaj mogą iść razem, jeśli się nie zgodzą? Ten werset podkreśla znaczenie harmonii z osobą, z którą dzielimy nasze życie. To nie tylko oznacza posiadanie podobnych zainteresowań, ale dzielenie głębokiego zrozumienia i zgody co do podstawowych wartości i kierunków, które chcecie razem podążać. Posiadanie wspólnego celu przekształca zwykły związek w dynamiczne partnerstwo, gdzie oboje partnerzy czują się zobowiązani do czegoś większego niż tylko ich osobiste satysfakcje. Jeśli czujesz się zagubiona lub niepewna co do swojego obecnego związku, warto poświęcić chwilę na głęboką refleksję nad celem, który dzielicie jako para. Jest to kluczowy element, który determinuje nie tylko kierunek związku, ale także jego trwałość i głębokość na dłuższą metę. Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę pracujemy razem w kierunku czegoś, co uważamy za większe niż my sami? Czy istnieje wspólna wizja, która kieruje naszym życiem i wyborami jako para? Jeśli odpowiedź jest niepewna lub negatywna, może to być idealny moment na otwartą i szczerą rozmowę z partnerem na temat oczekiwań i celów, jakie oboje macie dla związku. Ta rozmowa nie dotyczy tylko rozwiązywania nieporozumień lub dostosowywania rozbieżnych oczekiwań, ale jest okazją do wzmocnienia waszej więzi przez potwierdzenie lub ponowne odkrycie wartości i marzeń, które oboje chcecie razem realizować. Pamiętaj, że zdrowy i trwały związek opiera się na fundamentach wspólnych celów i aspiracji, gdzie oboje partnerzy czują się zaangażowani i zainwestowani we wspólną podróż. Trzeci. Inspirowanie się nawzajem do bycia najlepszą wersją siebie. Bycie z kimś, kto inspiruje cię do bycia najlepszą wersją siebie, jest jednym z najbardziej wzbogacających i transformujących doświadczeń, jakie można mieć w związku. Kiedy znajdziesz właściwą osobę, nie chodzi tylko o powierzchowne uczucie szczęścia. Chodzi o ciągły, osobisty rozwój i pozytywną przemianę, która przenika wszystkie aspekty twojego życia. Stajecie się wzajemną siłą wsparcia, pomagając sobie pokonywać słabości i osiągać maksimum swojego potencjału.
Ważne jest zrozumienie, że inspirowanie się nawzajem do bycia najlepszą wersją siebie nie sugeruje doskonałości żadnej ze stron. Wszyscy mamy swoje wady i wyzwania. To, co naprawdę ma znaczenie, to ciągłe wsparcie i bezwarunkowa miłość, którą dzielicie, pozwalając każdemu być kochanym dokładnie takim, jakim jest, jednocześnie zachęcając się do wzrostu i rozwoju. Biblia w pierwszym liście do Tesaloniczan, rozdziale 5, wersecie 11, podkreśla tę ideę, nakazując: dlatego zachęcajcie się wzajemnie i budujcie jedni drugich, tak jak to czynicie. Ten werset nie tylko wzmacnia potrzebę wzajemnego wsparcia, ale również podkreśla znaczenie budowania siebie nawzajem poprzez nieustanne zachęcanie. W zdrowym związku ta dynamika objawia się poprzez ciągłą wymianę motywacji i wsparcia, gdzie każdy partner przyczynia się do wzmocnienia drugiego. W tego rodzaju związku każdy sukces jest wspólnie celebrowany, a każde wyzwanie jest stawiane czoła razem, co pozwala obu partnerom rosnąć i prosperować razem. Trudne chwile zamiast dzielić, wzmacniają więź, ponieważ każdy staje się głównym wsparciem dla drugiego. Gdy jesteś z kimś, kto naprawdę inspiruje cię do bycia najlepszą wersją siebie, wdzięczność naturalnie rozkwita. Zaczynasz doceniać, jak ta osoba pozytywnie wpływa na twoje życie, pomagając ci dostrzec możliwości tam, gdzie wcześniej widziałaś ograniczenia i oferując solidne wsparcie, które jest niezbędne do rozwoju osobistego. To uczucie wdzięczności przekształca się w wzajemne pragnienie, aby zrobić to samo dla swojego partnera. Związek staje się wtedy zrównoważoną wymianą, gdzie oboje są zobowiązani do bycia najlepszymi dla siebie nawzajem. Jeśli teraz czujesz się zniechęcona lub emocjonalnie wstrząśnięta, kluczowe jest, aby pamiętać, że Bóg nie tylko ma plan dla twojego życia, ale także pragnie dla ciebie tego, co najlepsze we wszystkich aspektach, w tym w twoich związkach. On chce, abyś była z kimś, kto nie tylko pomoże ci rosnąć i rozwijać się jako osoba, ale także oferuje stałe wsparcie w twojej podróży. Nie zadowalaj się mniej, niż na co zasługujesz. Utrzymuj wiarę w Boże czasy i plany, ponieważ On poprowadzi cię do osoby, która jest przeznaczona, aby być twoim partnerem i największym zachęcającym. Inwestując w związek, w którym oboje partnerzy są zobowiązani do wydobywania z siebie nawzajem tego, co najlepsze, tworzycie środowisko, w którym miłość, zrozumienie i wsparcie naturalnie rozkwitają.
To nie tylko podstawa trwałego partnerstwa, ale także wspólnego życia pełnego satysfakcji i prawdziwego szczęścia. W takim związku każde wyzwanie staje się okazją do dalszego wzmocnienia więzi, a każdy sukces jest świętowaniem wspólnych osiągnięć. Dlatego zachęcam Cię, niezależnie od tego, czy jesteś singlem, w związku, czy w jakiejkolwiek fazie swojego życia miłosnego, abyś stawiała wolę Bożą ponad własnymi aspiracjami. Zaufaj Jego planowi z całego serca, ponieważ On prostuje każdą drogę i usuwa wszelkie przeszkody, które mogą się pojawić. Nie trać nadziei i nigdy nie zapomnij o głębokiej miłości, jaką Bóg ma do ciebie, traktując cię jak prawdziwie ukochaną córkę. Pamiętaj zawsze, że podróż w poszukiwaniu prawdziwej i trwałej miłości może być pełna wyzwań i niepewności, ale z Bogiem u twojego boku każdy krok jest pewny, a każda decyzja jest prowadzona przez Jego mądrą rękę. Utrzymuj swoją wiarę żywą, kontynuuj poszukiwanie Jego oblicza we wszystkich decyzjach i bądź pewna, że Boża miłość jest najtrwalszym fundamentem, na którym można zbudować jakikolwiek związek. Dlatego idź naprzód z pewnością, wiedząc, że jesteś pod opieką niebiańskiego Ojca, który pragnie dla ciebie tylko tego, co najlepsze. Amen. Pamiętaj, aby subskrybować, polubić i udostępniać ten tekst w grupach, aby więcej osób mogło być dotkniętych tą inspirującą i przekształcającą wiadomością. Czy wiesz, że istnieje obraz twojego możliwego partnera duszy, który możesz teraz odkryć? Może to być ktoś, kogo już znasz, lub ktoś, kto wejdzie w twoje życie. Kliknij link w opisie, aby zrozumieć, o czym mówię. Niech pokój, miłość i przewodnictwo Ducha Świętego będą zawsze z Tobą na każdym kroku Twojej podróży. Amen. Dziękuję.